Trudno, chłopaki nie wybierają czołgów. Uwaga, lecimy, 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 lecimy. Tak, 28 czołgów. Udało się i tak zebrać zacną ekipę. Także drużyna, która jest na dole.
Ja jestem na górze.
Drużyna, która jest na dole.
No to ten, to jedź, zamieniamy się miejscami.
To tak, zamienicie się miejscami.
Tak, zamieniamy się miejsce.
Drużyna, która jest na górze, staje przy ścieżce.
Teraz uwaga, żeby nie przeszkadzać, ja pojadę przez klasztor, żebyśmy się nie spotkali, a wy jedźcie między klasztorem a górką. Żebym was nie hamował.
O, dokładnie, dokładnie.
Jedźcie za Rambiniem, jedźcie za Rambiniem. Ci, którzy jadą z dołu, jadą za Rambiniem.
Tak.
Balasz, if you are on the bottom,
Nie no, chyba tu lighty, rowerki, snakebite'y są szybsze ode mnie.
if you are on the bottom, you have to go on the right side, to top of the map.
Dobra. O kurczę, ładuję golda.
Dobra, czekajcie, jak to było. Wybierz drużynę, obserwuj gracza. Blablabla. Nie mam pojęcia, jak to zmienić. Swobodna kamera. Dobra. Także wy się ustawiacie wzdłuż tej ścieżki.
Jak możliwie najszybciej.
I tak, czekaj, HUD wyłącz. Wzdłuż tej ścieżki się ustawiacie. Tak, żeby zrobić miejsce między, żeby była przeplatanka. Czerwony, niebieski, czerwony, niebieski. Niebiescy jak dojadą, są proszeni.
Czerwony, zielony.
No ja mam niebieskie akurat.
<laughs> Bądź zielony, fioletowy, zależy kto ma jaki kolor ustawiony.
Zielony, no ja mam czerwony, niebieski akurat.
Oj, ktoś tu już strzelał. Ktoś tu już strzał oddał.
Niedobrze.
Bardzo niedobrze. Zielony oddał strzał.
No, uwaga. A, pisałem, mówiłem, nie jedźcie przez kościół, przez klasztor.
Dziki Rafael, ty oddałeś strzał.
Pierwsze ostrzeżenie, jeszcze nie wiadomo którego zielonego, a został wykluczony.
No to...
Ustawcie się tak, żeby...
A może sam się wykluczyć, nie startować.
A to kolega tu do mnie strzela chyba.
Nie taranujcie się, ustawcie się jeden około jeden.
Na tesie. Ja przypilnuję, czy kolega jedzie tam, gdzie trzeba, bo jak się okazało.
Ale masakra. Ale masakra. Więcej odstępu zróbcie, słuchajcie. Ale rzeźnia.
Alex Streamer.
Nie jest źle, nie jest źle.
Dobrze.
Nie jest źle. Czerwoni, czerwoni.
Równiutko, równiutko, równiutko.
Czerwoni, zieloni, czerwoni, zieloni.
Ej, kto tu strzela, kurde?
To Alex Streamer, to ja go odstrzelę.
To odwalcie go, odwalcie tego, co strzela.
Ja go...
To ostrzelaj go, kurde.
Dobra, dobra, to już nie kombinujmy, po prostu
Tutaj kolega Sosik, cofnij troszkę.
ustawmy się w jednej linii.
Jak macie bicie, to strzelajcie do tego Alexa, bo żeby on teraz nie ten, tam ludziom o.
Ustawcie się w jednej linii i już nie będziemy kombinować czerwony, niebieski.
Kto tu strzela, kto tu strzela, kto tu strzela? Czyżby bambucza znowu?
Dobra, Paco, ustaw się po prostu obojętnie, już trudno, już nie ten. Ustawmy się tylko, aby było na tej ścieżce. O, ktoś kogoś skończył. Kto to zginął?
No ten, co
No ten, co tam.
Ale nie, ktoś tutaj zginął.
strzelał?
Tu możecie troszkę podjechać z tej strony, podjedźcie z tej strony do mnie, podjedźcie, podjedźcie.
Na dwójeczce.
No spokojnie, możecie podjechać. Tutaj Emiksik.
A, to ten strzelał, tak? Dobra. No dobra.
Tak.
Dobra, uwaga, tylko Rambinio, żebyś...
Wszyscy gotowi? Podjedźcie tutaj, tutaj z lewej najbardziej. Go forward, on your left.
Kolega, nie wiem, czy oglądasz stream, ale umowa była taka, że nie strzelamy, więc niestety.
Uwaga, Rambinio będzie startował zaraz bitwę.
Gotowi? Gotowi, gotowi, gotowi?
Ognia!
Poszli. Był strzał.
Do przodu, nie do tyłu, do przodu!
Na wodę.
<laughs>
Na wodę, na prowadzeniu. Uwaga, ale to będą emocje.
Kto tu zaspał? Kto tu zaspał?
Rynio, Rynio, Rynio na prowadzeniu.
Snakebite.
Pięknie, dobra, jest oskarżony.
Guma, guma, jedziemy, jedziemy guma.
Oskarżony wychodzi. O, już pierwsza kraksa, pierwsza kraksa, jak na Tour de Pologne. Dobra, oskarżony wychodzi na prowadzenie. Za nim jest Pietruch.
Guma, jedziemy.
Pietruch, tutaj lekkie zatwardzenie. Polecam czopki. No, <laughs> jedziemy. Jedziemy pięknie.
Ktoś tu pojechał, aha, jedzie ktoś.
Odstrzelać, odstrzelać od razu.
Oskarżony.
Oskarżony jest na prowadzeniu.
Oskarżony, nie, nie. Tak, wiem. Bo dla mnie to, z mojej perspektywy to wyglądało tak, jakby jechał środkiem.
Oskarżony jest pierwszy i ma dużą przewagę.
O.
Ma bardzo dużą przewagę.
Oj.
Ma bardzo dużą przewagę.
Samobójstwo pierwsze.
Dobra, ależ ta kamera jest okropna.
Ale minuski lecą i zielone i czerwone.
Dobra, wszystko ładnie, pięknie lecą.
O.
Sami na razie psychobułka z dżemem. Niebiescy na prowadzeniu, niebiescy na prowadzeniu. Tu nikt nie gra drużynowo. Oskarżony w ogóle jest już no, liderem, takim, że już można powiedzieć, że już masz barakudę w garażu.
No, nie mów hop.
Nie mów hop,
<laughs>
Różnie to bywa.
nie mów hop.
Sfongo strzeli na drugim okrążeniu. <laughs>
<laughs> Tutaj
Tam tylko jedną gąskę, co tam.
Ale tam ciasno, ciasno, ciasno.
jest Pyskaty, jest Pyskaty, jest Rynio, jest bułka z dżemem, jest Bambucza, Pietruch.
Będę musiał to na streamie obejrzeć.
Pierwsza krew.
O, pierwsza krew, Veltorano,
No, już nie pierwsza, już nie
O, Wel.
Veltorano del Dracarys.
pierwsza, już czerwony był pierwszy.
Dracarys.
Już
Baluma, sorry Baluma.
Paloma.
Baluma, Baluma. O, tutaj proszę bardzo, Snakebite oskarżony już chyba można powiedzieć, że jest jeszcze, tylko będziemy patrzyli tutaj, co on sobie, jak on sobie poradzi, że on tu nie skróci.
Wish you luck next time. No tak, tak, cały czas. A jak tam miejsce ten, pokaż bitwę, znaczy bitwę o kolejne pozycje, bo tu widzę
Na drugim miejscu jest Rynio.
Ale zobacz, dogonili go.
Na drugim miejscu jest Rynio, na trzecim miejscu jest Pyskaty.
Pyskaty.
Później jedzie Lejmi Pół. Tu jakaś przepychanka. Bambucza, Bambucza spadł.
Jakim cudem tak wystrzelił, kurde.
No niesamowicie, pewnie miał benzynkę.
Jedzie, jedzie Snakebite.
Jest Snakebite, no oskarżony w ogóle wymiata, nie?
Tak jest.
No tu pełen szacun, chyba trenował jakąś...
Międzyczasy, międzyczasy, pierwsze okrążenie.
Międzyczasy łapał sobie. Tu jakiś środkiem jedzie, uwaga, środkiem jedzie czerwony kolega, proszę do odstrzału, Bandita.
Oskarżony, pierwszy.
AMC LX. Proszę go odstrzelić, dziękuję bardzo.
Nie mogę go odstrzelić, bo jest zielony.
No dobrze.
To go Radio musi go strzelić.
Rynio leci drugi. Rynio leci drugi. Lejmi Pół wychodzi na trzecią pozycję.
Dobra, ja zaraz go ostrzelę.
No oskarżony jest niezagrożony w tym momencie. On leci po swoją barakudę.
No wiesz, tam na wodzie różnie bywa.
No ale on jest, nie, on po prostu jest bezkonkurencyjny w tym momencie. To jest jak Louis Armstrong, ten słynny koszykarz, co poleciał w kosmos.
Kurde, ładuje się, ładuje się.
Czy tam trąbkarz.
Ty może staranuje go. A, już nie, nie chcę innym przeszkadzać.
Lej mi pół, Rynio wybrał tutaj skrót. Skrót? Może inną trasę? Dobra, pięknie. Gdzieś mi zniknął tutaj oskarżony. Coś tu się wydarzyło chyba. A nie, oskarżony spokojnie, niezagrożony.
O, Józek kogoś zrzucił chyba.
Oskarżony, niezagrożony.
O, Józek, nieładnie, nieładnie.
A,
A już miałeś być w klanie RNG, no wiesz co.
mamy też Meda w składzie. A, to Rambinio, dobrze. Rynio jest na drugim miejscu, Lejmi pół jest na trzecim, następnie Pietruch, Bambucza.
Tam na ostatnim miejscu.
O, no, dobrze, dobrze, dobrze. No, to już chyba mamy... Przerzucimy się teraz już tylko na oskarżonego, bo on jest tutaj zdecydowanym faworytem i liderem.
To może przełącz się, kurczę, walczą tam o drugie, trzecie miejsce, czy nie?
Zaraz tu się przełączę, ale na razie zobaczmy, czy oskarżony, żeby nie
Jest, and the winner wjeżdża na metę.
Jest, Lemie Pół jest na drugim miejscu.
było. O,
Chyba że go
A nie,
zmiana, bo Rynio
odstrzelą.
znaczy nie, przepraszam, Rynio jest na drugim, a Lemie Pół na trzecim, tak.
jest na pierwszym, na drugim.
A ja stwierdziłem, że to chyba był falstart, no to ten, oskarżonego tego chyba odstrzelę.
Dobra, tu. <laughs> Nie, było dobrze, było dobrze. Tutaj, żeby nie było, linią mety jest przekroczenie tej oto ścieżki, z której startowaliście. Także pierwsze miejsce z bardzo dużą przewagą, z bardzo dużą przewagą oskarżony.pl z klanu Polish Devil, przepraszam.
Wjeżdża, wjeżdża w glorii chwały. I Barakuda zaraz pada.
Także twoja barakuda jest już lufa w górę.
Tak jest. Lufa w górę.
Drugie miejsce. O, jakże zacnym wyścigu Rynio.
Drugie miejsce, drugie miejsce. Rynio.
Prawdopodobnie, jeszcze nie mówmy.
Ćwiczył, trenował, obiecywał.
Ćwiczył, trenował międzyczasy, tak jest. Lecą, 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 lecą. Uwaga na wraki. Uwaga, czy będzie ten fotofinish? Nie, po prostu zwykle ten przejechał po prostu.
Jest i Rynio drugi.
Brawo, brawo Rynio.
Lej.
Brawo, o kurczę. Brawo Lej mi pół. Gratuluję zwycięzcom. Gratuluję uczestnikom. Dziękuję wam panowie za...
Pietruch czwarty. Jedźcie, jedźcie, bo może strzały ktoś oddał w międzyczasie.
A właśnie, a właśnie, a właśnie, bo jeszcze ktoś mógł oddać strzał.
Guma, kolejny.
Także wszyscy ci, co oddali strzały, wszyscy ci, co oddali strzały,
Ej, snake bite, snake bite. Bambucza, dobrze, kolejny.
będą eliminowani.
Dobra, nie będę przeszkadzać.
Bułka z dżemem, pięknie. Gratuluję odwagi. Ła, <laughs> jeszcze tarana lej pół nie wytrzymał. Dobra, jest pyskaty, pięknie. Oskar, brawo. Rynio, brawo i Rynio, brawo, tak jak ten western.
Sosik. <laughs> Józek już dwa fragi ma.
<laughs>
No dobrze, słuchajcie.
Się nie pierdzielił.
To my teraz przejdziemy już do rozdawania nagród na prywatnie. Dziękuję wam bardzo za...
To może poczekajcie chwilę jeszcze, jeśli się podobało.
No.
Ja też zaraz będę miał fraga.
Jeśli się podobało, czy można to, czego, czy Frytek chce to powtórzyć? Tylko za pierwsze miejsce nagroda będzie Furia. Jeśli ktoś jest zainteresowany, Frytek, czy wyraża to zgodę.
No dobra, no to ja otwieram drugi pokój. Albo niech będzie ten sam, bo pewnie już więcej ludzi nie przyjdzie.
Jedno okrążenie czy dwa?
Pewnie, że dwa.
Dwa. Dobra, no to słuchajcie. Zapraszam was jeszcze raz do pokoju.
To w sumie nawet trzy można byłoby spokojnie zrobić.
Albo zabijcie Rambinia, żeby było szybciej.
Czasu by wystarczyło.
Nie, dwa, żeby nie przedłużać. Dwa, żeby nie przedłużać.
O, jak tu do mnie teraz się uwzięliście teraz na mnie, kurde.
Wykończcie Rambinia i po prostu polecimy jeszcze jedną bitewkę i...
No tylko nie wiem, my teraz liczymy raport, chłopaki. Po raporcie my sprawdzamy, kto strzał oddał.
Dobra, tam. <laughs> Jak w ciebie było, to się nie liczy. Jest zabawa, słuchajcie. Także jeszcze raz. Wygrał oskarżony, dla ciebie jest Barakuda. Drugie miejsce i 7 dni konta premium jest dla Rynia. I trzecie miejsce Lejmi Pół, 3 dni konta premium. To otrzymacie po streamie na spokojnie, a teraz no, nagroda niespodzianka.
To także jak oskarżony, jak słyszysz nas tutaj, to weź, wyślij zapkę do Rambini 8.3, to chwilkę po tym streamie wyślę ci Barakudę.
A Lejmi Pół wyślij zaproszenie do mnie, bo Rynia mam w składzie, także to ja dorzucę, co, czekaj, i to jak mogę, to dorzucę 30 dni konta premium, ale dla kogo dorzucisz?
Konta za drugie 30 dni.
Dla kogo? Oj, czekajcie.
W tym wyścigu, co teraz będzie, to Rynio dorzuca za drugie miejsce.
Ale dla kogo? A, za drugie miejsce, dobra. Okej. Dobra, już zakładamy ten sam.
Za pierwsze Furia, czołg szóstego tieru.
Za pierwsze jest Furia, za drugie jest 30 dni konta premium, także nie wiem, czy warto być drugim, czy pierwszym, sam nie wiem. Także wybierajcie czołgi. Nie, nie, kolego, na pewno nie, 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 nie. Nie niszczarki, także X, X, B, N, D, T, C, R, V, X, X. Lighta poprosimy, lighta. Light tank, max tier 6. That's it. Baluma, special for you. One more time, if you will take first place or second, you will get a tier 6 premium tank Furia and Fury.
Także jeśli ci, co wygrali, niech nie biorą udziału w tym konkursie, jeśli mogą.
Or if you will take a second place, you will get a 30 days of premium account. Mam nadzieję, że zrobimy dokładnie tak samo, ten sam zestaw pytań, <laughs> te same zasady. Jedziemy na górę, na strzał Rambinia startujemy, lecimy dwa okrążonka. Pierwsze miejsce zdobywa Furia, drugie miejsce zdobywa 30 dni konta premium. To chłopaki mnie zaskoczyli, bo, że tak powiem, to nie było w planach. Dobra, mamy lighty, mamy lighty.
Sprawdźcie ten, czy pierwsza trójka nie bierze udziału teraz.
A mam takie też szybko pytanie. Czy uczestnikom podobają się takiego typu konkursy?
Oskarżony bierze, Rynio bierze udział, ile mi dlaczego? Niech biorą, będzie fajnie. A może oskarżony wygra dwa czołgi, nie wiadomo.
No dobrze, no skoro tak uważasz, ty tu jesteś boss.
I ja tutaj macham flagą, że tak.
To także oskarżony wyślij Rambinie 8.3 zapkę.
Macie pozwolenie. Macie.
Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś.
Także wybierajcie lajciki.
Chyba że masz tą barakudę i chcesz im komuś pokazać.
Kolega Bandet, kolega ten XBNDT, to jest ten, co środkiem pojechał.
To ten, co strzelał, tak?
Nie, strzelał na TS-ie dwójką.
Tak, tak.
Aha, dobra.
A ten kolega pojechał środkiem, on na AMX-ie był.
No to jak pojedzie jeszcze raz, no to go spotka to samo, no co mam zrobić. Także nie przedłużając.
Dobra, Józiu, Sosik, czołgi wybierajcie, raz, raz.
Juzu Czosik, Paco i XTB.
Paco. Można wyrzucić, bo on tu bruździł troszkę.
Jak myślisz? Znaczy on pojechał tylko środkiem. To jak pojedzie znowu środkiem, to
Tak, no niech weźmie udział, no pojechał środkiem, nie wygrał i tyle, no.
jest dziki Rafał. Dzikusku, nie strzelaj od razu, bo to się potem źle kończy. Potem będą jakieś problemy.
Aha, i też taka prośba, na koniec, jak już jest koniec bitwy i się trenujecie, to proszę nie strzelać, żebyśmy mogli potem sprawdzić, czy ewentualnie ktoś się udało strzelić.
<laughs>
Dokładnie, dokładnie, bo to właśnie takie troszkę było zamieszanie.
A ja sam powiedziałem <laughs> zabicie Rambinia. A jestem głupi.
No to ciężko właśnie wtedy na raporcie podliczyć, nie?
Sopel jeszcze coś napisał.
Tak.
Komentarz usunięty.
Sopel, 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 no wytrzymasz. I Janek
Frytek czytaj wyżej napisał.
Frytek czytaj wyżej.
I komentarz usunięty.
I komentarz usunięty.
Napisał wcześniej Frytek STRVM 42 Alt A2 stawiam.
Aha, to wiecie co to jest ten Nightbot, przepraszam, to Nightbot coś usuwa.
Kurczę. To ten Nightbot tutaj usuwa wszystko po kolei.
My go...
To od Sopelka jest STRV, tylko teraz ma 600 sekund opóźnienia.
Napisz mi, Sopelku, za które miejsce i co dokładnie na PSN-a.
Tak, przepraszamy, my go na pewno na następnym streamie nie będzie czegoś takiego.
On jutro już go tu nie będzie, nie? On już ten hop nie pracuje u nas.
Dziki ósemeczka? Nie, nie ósemeczka, dobra. Sprawdźmy, czy wszyscy medy, a czy lighty.
Dobra, tutaj kolego z NBC, jeśli nas oglądasz, na pewno nie dycha. Jeśli nie zmienisz czołgu za 10 sekund, po prostu no, wylatujesz. Light maksymalnie 6 poziomu. NBC.
Wyślę, znaczy kasuję, jak to caps lockiem ktoś tutaj właśnie pisze i to.
3,
Sopel pewnie nazwę
No ale dlaczego?
2, 1.
wkleił.
Dobra, kolegi nie ma.
O! Ktoś się zalogował pod nickiem Nightbot, taki sam awatarek dał i teraz udaje, że to jest bot.
<laughs> To cosik, to cosik.
A to co tego? To jest od Sosika.
Dobra, mamy jeszcze jedno miejsce, tak? Wszystkie są dobre tiery. Zerknijcie, chłopaki. Ja nie mam zastrzeżeń, jak dla mnie.
No, ja chyba...
Luka i Skul ma niszczarkę.
Luka, tego, Mardera wyrzuć.
Mardera, który to jest? Gdzie, który to jest?
Prawa góra.
Prawa góra, jest Marder, dobra. Looks cool. Luka is cool. No może i Luka, ale nie tym razem. Dobra.
Ale nie cool.
Ale nie cool. Janek, dobra, co startujemy, bo kolega jest z Xboxa, także ta sama zasada.
No to startujemy.
Jedziemy na górę, ci co są na dole. Ustawiamy się w linii, już nie kombinujmy, że prawy, lewy tam między sobie, tylko po prostu ustawmy się w linii. Zróbcie miejsce dla tych, którzy będą jechali dołem.
I proszę nie jechać przez klasztor, żebyśmy się nie spotkali. Bo was przez przypadek staranuję i HP wam zabiorę.
To ty jedź wodą może. <laughs> Zdążysz. Co to się stało? Startowałem bitwę i co? A ja wziąłem wybór czołgu wziąłem, ale jestem faj.
Nie
Dobra, już przepraszam was najmocniej, bo to już emocje, stres. Miałem wziąć. Dobra, wio. Tak wszyscy są? Dobra, chyba wszyscy. Kurczę, teraz to sprawdziłem. Dobra. Ajajaj. Uff.
Dobra, to ja znowu do góry jadę.
Tak. Uranek wykończył bota. <laughs>
No sorry, sorry, sorry.
Coś tu mi się zepsuło na streamie. Ajajaj. Aha, bo mi się zmieniło.
Teraz gramy pure, gramy o pierwsze miejsce Furia, czołg średni szóstego tieru, drugie miejsce, tak?
O, dobra, już patrzę. Sopelek wysyłał mi.
30 dni. Tylko jeszcze Sopel chciał tego STV dać, tylko jeszcze nie wiemy.
Aha. Napisał mi, nie wiem za które miejsce. No to masz za trzecie miejsce w takim razie, bo za drugie jest 30 dni konta premium. Za pierwsze jest Furia, za trzecie jest...
Dobra, dzięki oskarżony, zaraz sprawdzę po tej bitewce.
Za trzecie jest... Za trzecie jest... Dobra, czekaj, jak to było? Swobodna kamera, dobra. Już się ustawiam tutaj, czyli tak, jeszcze raz, za pierwsze miejsce jest Furia, za drugie miejsce jest 30 dni konta premium i za trzecie miejsce jest szwedzki Magic STRV z magazynkiem. Dobra, ci co jadą tutaj, tym kolega Janek Skarzy, proszę go odstrzelić, bo on chyba nie zakumał.
No właśnie, kto to za mną jedzie?
No jakiś koleś, także jak będziesz go radził mijał to go tam od...
Jedzie na klasztor, chyba z tego co widzę medem.
Tylko żebyście jego odstrzelili, nie ten.
No tak, niech Radzio go tam.
Weź go radio tam po ten. Dobra, nice.
Nara.
Na razie kolego. Nie taranujcie się, starajcie się nie taranować, ustawiajcie się po prostu już jakkolwiek. Nie kombinujcie jeden, jeden taki, jeden taki. Znajdźcie sobie wolne miejsce.
I czekajcie na sygnał od Rambinia. Ja się ustawię może w tą stronę, zobaczymy, jak to będzie.
I po zakończeniu bitwy też proszę nie strzelajcie.
Tak, możecie się taranować jak najbardziej, ale proszę się nie strzelać.
Tutaj troszkę proszę cofnąć te czołgi, kto tu? Do tyłu, do tyłu, do tyłu, proszę, do tyłu. Bambucza. Tutaj kolega oskarżony, jakbyś może troszkę przestawił, bo tutaj bambucza się nie może zmieścić.
Bambucza jak zwykle niesforny. Albo gdzieś się tak, no. Ale jest was multum, jest was multum, super.
Dobrze, dziękuję, dziękuję. Gotowi? Wszyscy chyba w miarę widzę gotowi.
To nikogo nie zajeżdżaj drogi.
No to ognia.
O, poszli! Drugi wyścig będzie bardziej emocjonalny. O, patrz, co się dzieje, zobacz, lecą, lecą. Ale to jest wąskie gardło, <laughs> słuchajcie, już tam cyferki chyba w górę, już cyferki w górę, już lecą. I co? Już zatwardzenie. Rynio, Rynio, Rynio teraz, Rynio przyjął inną taktykę. Rynio i, nie widzę, Pyskaty, Rynio i Pyskaty, czyli Klanowicze. Na trzecim miejscu jest Guma. Niesamowite emocje z tyłu stawki, proszę Państwa. Kto zdobędzie żółtą koszulkę lidera? Kto popełni błąd? Kto wpadnie do wody? A kto nie... <laughs> O, Wiedzia się, przepraszam, nie wytrzymałem. Wiedzia się po prostu wypierdolił.
<laughs>
Szkoda, że tego nie widzę, no.
No ja u Frytka widzę na streamie, co się dzieje.
Zmiana na pozycji lidera.
No, jest wesoło.
Zmiana na pozycji lidera. Pyskaty Rynio. Ależ oni się lubią. Na pewno któryś da sobie...
Spychać się, spychać się.
O, Guma, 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 Guma.
No, spychać się do wody.
Sosik na trzecim miejscu.
Do wody jeden drugiego.
Proszę Państwa, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Przez chwilę Sosik był na trzecim miejscu, ale już go tu postromili.
Jadą, jadą.
Jest Guma. Pojawił się Thanos na trzecim miejscu. Ależ zacięty pojedynek. Zobaczmy, co się dzieje u liderów.
O.
Szybko, ale ta kamera jest za wolna. Ja pierdzielę. Rynio, Rynio, Rynio zdecydowanie teraz odstawił troszeczkę tutaj Pyskatego.
Oj, dziki swojego strzelił.
A może go zepchnął, nie wiadomo, co tu się dzieje z tyłu stawki, ależ jadą pięknie, pięknie.
Albo go zepnął, nie wiadomo, nie wiadomo.
Tam bułka z dżemem utknął na chyba wraku. Ależ emocje, słuchajcie, ależ emocje.
Kto tu zmierza do mnie na pierwszym miejscu?
Pół
Kto tu do mnie zmierza na pierwszym miejscu?
czerwonych już nie ma. Rynio, Rynio, Rynio jedzie po furię. Zdecydowanie. On teraz przejął fotel lidera. Pyskaty troszkę z tyłu. Kto jest na trzecim miejscu? Na trzecim miejscu wysunął się niespodziewanie Thanos. Gdzie jest Sosik? Gdzie jest Sosik? Sosik był trzeci. Sosik jest teraz...
Sosik pewnie na jakiejś buście siedzi.
Nie, nie, nie. <laughs> Sosik na buście i liczy, że mu pomoże.
<laughs> Kampi.
Sosik jest w tym momencie, czekajcie, ile? Raz, dwa, trzy, cztery, jest na piątym miejscu. No niestety niepremiowanym. Guma biegnie, właściwie zasuwa po trzecie miejsce do Thanosa. Thanos nie chce oddać ani na chwilę prowadzenia trzeciego miejsca. Rynio w tym momencie przyspiesza. Pyskaty jedzie po swoje.
Śmignę obok mnie.
Snakebite dogania Pyskatego. Pyskaty już czuje oddech. Proszę Państwa, już czuje lufę na swoich zacnych plecach. Rynio tymczasem... Poczekajcie, muszę się napić, bo mi zaschło.
<laughs>
Rynio już w tym momencie się wydaje, ma niezagrożoną pozycję.
Tutaj dalsze pozycje, łeb w łeb widzę.
Tu łeb w łeb, tak, wszystko. Natomiast tu peleton goni, goni, nie odpuszcza. Nikt nie chce tutaj. O, Pyskaty popełnił błąd. <laughs> Popełnił błąd, gdzieś zahaczył. Niespodziewanie stracił drugie miejsce na rzecz Thanosa. Thanos przejął.
I nawet chyba trzecie miejsce stracił.
I trzecie miejsce też. I tu guma, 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 proszę bardzo.
Pyskaty.
Jest premia. Lejmi pół odpadł z wyścigu. Pyskaty postanowił przejechać wodą. Może szybciej, może nie, nie wiadomo. Ale emocje tutaj z helikoptera.
Dziki, dziki, dawaj, dawaj, przedostatni jesteś.
Gdzie jest dziki? Gdzie jest dziki? Spokojnie, spokojnie. Co tu się dzieje? Tutaj jest lekkie zamieszanie. Jest kraksa! Jest kraksa! Jest kraksa, guma! Chyba złapał gumę.
Uła, pięknie.
Chyba złapał gumę. Poszli do wody! Pyskaty został zepchnięty do wody. Proszę Państwa, czy się uratuje? Czy się uratuje? Chyba nie, chyba nie.
<laughs> Chyba się nie uratuje.
Thanos jest na trzecim miejscu, guma na... Thanos na drugim, czy Pietruch goni, proszę Państwa, ależ emocje, to Urynia. A co słychać u Rynia? A Urynia tymczasem spokojnie, plaża, nic się nie dzieje, kanapeczka, w radiu leci Maryla Rodowicz, nas nie dogonia. To nie Rodowicz, to coś innego, nieważne. Dobra, przejdźmy już teraz na linię mety, bo tutaj myślę, że to będzie kluczowe. Jezu, odwaliło mi. Piękne widoki, To chyba jest Licheń.
Klasztor, klasztor, Monte Cassino prawie jak.
To chyba jest Licheń. Ale słuchajcie, niesamowite, bo Rynio jest na pierwszym miejscu i nie stracił nawet jednego punktu HP. Wow. Na drugim miejscu jest Thanos. Na
Pewnie ostro trenował przed wyścigiem.
trzecim miejscu tutaj walka o trzecie miejsce Snakebite i Pietruch.
Trenował, trenował.
Zaraz do nich wrócimy. Tymczasem oficjalnie uznajemy, że Rynio jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Także do Rynia idzie furia w takim razie chyba zaraz.
Chyba będzie furia, tak, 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 tak. 3, 2, 1, proszę Państwa, brawo, brawo, Rynio, jeszcze Ej, ale nie no, co ty robisz?
To furia ode mnie. Gratulacje. Przejeżdżaj przez metę. Tutaj, tutaj, Rynio do przodu, do przodu. Przez dróżkę przejeżdżaj.
Przez dróżkę, dobrze, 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 jest, Rynio dostaje furię.
Jak chcesz to wygrać, tak jest. Dobra.
Teraz 30 dni konta premium, kto zdobędzie 30 dni konta premium? Jest Thanos i zacięta pojedynek OSTRV, Guma czy Pietruch, Guma czy Pietruch, ależ emocje, będzie fotofinish, fotokomórka, jednak Guma.
Guma.
Jedna guma, jedna guma.
Ależ były emocje, ależ były emocje, ależ były emocje, słuchajcie. Dobra, czyli Guma i nie, Guma i... Kto to był? Thanos, Thanos. Prosimy nie strzelać, prosimy nie strzelać, prosimy nie strzelać, taranujemy się, prosimy nie strzelać.
Kto strzela?
O, ua. Dobra. To my teraz przejdziemy do rozdania nagród już poza streamem, żeby tutaj was nie zatrzymywać. Może zaraz odpali wiaderko, nie wiem, nie mam takich informacji. Dziękuję wszystkim za udział, dziękuję moim strażnikom, moim tutaj strażnikom pokoju.
Dziękuję wszystkim, którzy wpadli i mam nadzieję, że się fajnie bawiliście.
No właśnie, mam nadzieję, że się podobało.
I co? I zapraszamy następnym razem, no. Prawdopodobnie za tydzień. Czy co będzie sobota, czy piątek, jeszcze nie wiem. Także...
Poczekajmy jeszcze na ostatniego uczestnika.
Aha, dobrze, dobrze, dobrze.
Tak.
Lecą.
A to jest ten? A nie, myślałem, że to będzie Dziki ostatni. Dziki przedostatni.
Dziki, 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 spokojnie, dziki, dziki rekreacyjnie. Dobrze. Dziki rekreacyjnie. Bardzo fajnie. Fajnie, że wzięliście udział w zabawie.
No tu widzę, chłopaki szaleją.
Było dzisiaj, <laughs> było dzisiaj naprawdę dużo, dużo, dużo osób.
Szaleją tu już chłopaki, kurde.
Spoko, super.
Jednak chyba nie będzie nam tego ocenić, kurde, łatwo, kto strzelał, kto nie strzelał, także.
No nie będzie, ale jest nagrane, także. Dobra, dzięki bardzo, trzymajcie się, hejka.
Oskarżony zaraz leci, Rynio zaraz czołg też leci.